Cześć! W tym nagraniu omówię z Tobą najważniejsze funkcjonalności Midjourney. Pokażę Ci różne sposoby wykorzystywania tych technologii. Będziemy generować projekty stron internetowych, logotypów, kreacji, jak i banerów. Nie wiem, czy wiesz, ale Midjourney inspiruje się gotowymi projektami w internecie i analizując je w bardzo szybkim tempie tworzy coś podobnego. Na tym polega jej mechanizm działania i myślę, że to najważniejsze informacje, nie ma co tutaj się rozwijać. I jak widzisz na ekranie pokazuję Ci wygenerowane projekty w Midjourney, jak i przypisane prompty, czyli słowa kluczowe do nich. I możesz zobaczyć, jakie projekty wygenerowałem.
Przejdźmy teraz do konkretów. Nauczymy się korzystać z aplikacji Midjourney w praktyce. I aby zacząć, wejdź na stronę midjourney kropka com i dołącz do wersji beta, klikając w ten przycisk. I rozpoczęcie jest bardzo łatwe, bo jedynie co musisz zrobić, to zaakceptować zaproszenie, by dołączyć do tak zwanego Discorda. I kiedy to zrobisz, otworzy nam się społeczność, w której możesz zaakceptować zasady i warunki, jeśli dopiero co się zarejestrowałeś, oraz zacząć tworzyć własne projekty A I. Gdy się już zarejestrujesz, masz przed sobą taki panel po lewej stronie. Jak widzisz, mamy tutaj kilka zakładek. Nas interesuje zakładka Midjourney. I teraz udam się do jednego z pokoju dla nowicjuszy, gdzie wszyscy tworzą różne grafiki A I. I pierwszą rzeczą, którą zrobimy, to skorzystanie z funkcji Imagine, klikając ten plusik. I wpiszę przykładowo takie słowa kluczowe, czyli prompty, jak Beautiful Website for Luxury Cosmetics. Piszę tylko ogólne frazy, bez ustawiania innych parametrów. I teraz Midjourney wygeneruje nam cztery wersje projektu. I jak już dojdziemy do etapu wdrażania projektów A I do aplikacji Framer, to pokażę Ci różne drogi tworzenia stron, korzystając nie tylko z wygenerowanego kompletnego layoutu Midjourney, ale też z poszczególnych grafik kreacji. Powiem nawet, że lepiej jest generować kreacje niż projekty stron internetowych, ponieważ mamy nad tym o wiele większą kontrolę. Jak widzisz, projekt nam się wygenerował i możesz zobaczyć, że trzy projekty z tych czterech wariantów przypominają stronę internetową, natomiast ten bardziej przypomina stock lub Keyvisual.
Wpiszę teraz więcej szczegółów, aby projekt bardziej przypominał stronę internetową i miał więcej sekcji. Zrobimy tak samo jak tutaj, wpiszemy skalę A R dziewięć na szesnaście. Zobaczysz, że ten projekt ma już więcej sekcji. I to chcemy właśnie osiągnąć. W porządku, więc wróćmy do Discorda i skorzystajmy ponownie z funkcji Imagine i wpiszmy to samo, kopiując nasze frazy z poprzedniego projektu. Wkleimy je w tym miejscu i wpiszemy parametr A R dziewięć na szesnaście. Czym jest parametr A R? Parametr A R świadczy o skali projektu. Skala A R dziewięć na szesnaście jest dostosowana pod projekty z zakresu web design, czyli konkretnie do layoutów. I jak zobaczysz, ten projekt będzie miał więcej widocznych sekcji. I jeśli chcesz uzyskać lepsze wyniki, to czym więcej szczegółów wpiszesz, na przykład na temat sekcji, które chcesz mieć dostępne w projekcie, to Midjourney Ci to wygeneruje. Możesz też na przykład wpisać styl artystyczny, w jakim chcesz, by projekt był wykonany, podać więcej szczegółów lub nazwę artysty. To tylko małe przykłady, ale sprawdźmy, jakie rezultaty uzyskamy po wprowadzeniu tych małych zmian w projekcie za chwilę. Na razie sprawdźmy, co nam daje skala A R dziewięć na szesnaście. Jak teraz widzisz, mamy więcej elementów, większą ilość sekcji w projekcie. Bardzo podoba mi się pierwszy projekt, więc na nim teraz będziemy bazować. Teraz możemy wprowadzić pewne modyfikacje do wybranego projektu. Klikamy funkcję V jeden, ponieważ chcę wybrać pierwszy projekt z tej edycji, więc klikam w ten button i wpiszę przykładowo, dodam frazę More Gold Colors i zatwierdźmy. Zobaczysz za chwilę, co nam się wygeneruje, ale jeszcze zedytujemy projekt numer cztery. I wpiszę, dołożę taką frazę jak man, man face. I zobaczymy, co teraz się stanie. Wpisałem man face, ponieważ chcę, żeby ta kobieca twarz została zastąpiona męską twarzą i zobaczymy, czy to się uda. Jak widzisz, pierwszy projekt już nam się generuje, drugi też.
To, jak szybko nam się generuje projekt, jest zależne od pakietu, który wykupimy w Midjourney. Więc mamy już pierwszy projekt, gdzie wpisałem dodatkowe prompty i podkreśliłem Gold Colors i zobaczę, że jest więcej złotych kolorów na projekcie. Przede wszystkim w Hero Image. W przypadku drugiego projektu zobaczę, że twarz kobieca została zmieniona na męską. I o to nam chodziło. Teraz przejdźmy do funkcji skalowania projektu. Jest to funkcja U. Jeśli wybierzemy U jeden, to wybierzemy oczywiście pierwszy projekt. Zatem posłużę się tą funkcją, by zeskalować pierwszy projekt do wyższych rozdzielczości. Jak już go zeskalujemy, to pojawi nam się więcej funkcji do edycji. Tak więc czekamy. Mamy już nasz projekt i teraz przejdziemy do niego, klikając w button Skocz. I teraz masz tutaj kilka funkcji. Masz funkcję Vary. Funkcja Vary pozwala nam na edycję projektu w delikatny sposób, w silny sposób, jak i w taki sposób, że możesz zaznaczyć dowolny obszar na projekcie i go edytować. Przykładowo, jeśli wybierzesz sobie obszar z Hero Image, to możesz tutaj wpisać inne frazy, na przykład, na przykład Blue Cosmetics, Blue Cosmetics, Blue Colors. Czyli ta funkcja pozwala na edycję każdego detalu na projekcie, w każdej sekcji. I teraz Midjourney zmodyfikuje nam ten obszar, który zaznaczyliśmy. Bardziej w praktyce pokażę Ci tą funkcję w innym nagraniu, a tymczasem czekamy na to, co nam Midjourney wygeneruje. Za chwilkę przejdziemy też do drugiego sposobu generowania projektu. Będziemy używać Image Prompts jako inspirację. Będziemy importować projekt, który nam się podoba i dzięki temu będziemy mogli wygenerować coś na podobieństwo tego projektu. W porządku. Mamy już nasz projekt i zobaczysz, że jest on zmodyfikowany o pierwszą sekcję. Dla porównania możesz zobaczyć, Pierwotny projekt, jak i ten. Te sekcje nam zostały, natomiast zmodyfikowaliśmy obszar Hero Image. Przejdźmy do drugiego sposobu generowania projektów. Będziemy mieszać style za pomocą funkcji Image Prompts i wykorzystamy projekt inspiracyjny do stworzenia własnego projektu Midjourney. W tym celu wejdziemy na portal Dribbble i wyszukamy projekt, który nam się podoba. Korzystając z wyszukiwarki, piszemy takie słowa kluczowe. I ja posłużę się tym projektem, skopiuję link, wkleję go do funkcji Imagine i dodam takie słowa kluczowe jak website for delivery company, wpiszę U I U X, powielę tą frazę i wpiszę parametr A R dziewięć na szesnaście. I teraz Midjourney generuje nam projekt i to, co jest bardzo fajne, to ten sposób generowania projektu bazuje na gotowej inspiracji i stylistykę z gotowej inspiracji Midjourney zabierze właśnie z tego projektu inspiracyjnego, który nam się podoba. Więc, więc dużo elementów będzie podobnych, tak jak mówiłem, szczególnie styl projektu, ale mimo wszystko projekt będzie inny, ponieważ Midjourney nie robi plagiatów. I to jest bardzo fajne. Więc projekt nam się generuje, a ja za chwilkę zaproszę Cię do kolejnego nagrania. W porządku. Mamy wygenerowany projekt i porównamy go od razu do naszej pierwotnej inspiracji. I już widzę, że w czwartym wariancie, czwarty wariant jest stylistycznie naj, najbardziej dopasowany do naszego projektu inspiracji. Ogólnie w zależności od tego, ile projektów generujesz, to z pewnością osiągniesz zadowalający rezultat.
Jeśli spodobało Ci się nagranie, to proszę subskrybuj mój kanał. Możesz też skorzystać z kursu, w którym uczę, jak tworzyć strony internetowe w błyskawicznym tempie za pomocą sztucznej inteligencji i technologii No Code Framer. Skorzystaj z tego i zarabiaj jeszcze więcej w szybszym czasie. Link do kursu znajdziesz tutaj.